Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach realizuje wiele różnorodnych projektów skierowanych do uczniów. Jednym z nich jest współpraca z Uniwersytetem Przyrodniczym we Wrocławiu, czego skutkiem są specjalne zajęcia.
W zeszłym roku rozpoczęliśmy taką współpracę, podpisaliśmy porozumienie z Instytutem Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu i to porozumienie warunkuje nam wspólne zajęcia, gdzie nasi uczniowie jeżdżą na uczelnię i tam wraz ze studentami prowadzą ćwiczenia i świetnie się bawią, ale też przyjeżdżają do nas i w naszej pracowni wspólnie realizują zajęcia.
Z tego pomysłu zadowoleni są uczniowie, którzy w zupełnie innej formie mogą podejść do nauki.
Jest to interesująca metoda nauki, ponieważ wiele osób ciekawi się takimi rzeczami, ale także dużo nie ma możliwości pojechania na przykład na uniwersytet, zobaczenia, porozmawiania, zrobienia, więc mam wrażenie, że to jest bardzo dobre rozwiązanie dla uczniów w naszym wieku.
O pozytywnych skutkach takiej współpracy wypowiadają się również wykładowcy, którzy spotykają się z młodzieżą. Dzięki temu mają o wiele lepszą możliwość, aby zachęcić ją do skorzystania z oferty uczelni.
Kierunki inżynierskie to nie tylko inżynieria środowiska, ale inżynieria bezpieczeństwa, w ogóle kierunki inżynieryjne, kierunki techniczne są trochę demonizowane, bo młodzież odbiera te kierunki jako kierunki trudne, jako kierunki nie dla nich, jako kierunki, do których trzeba się poważnie przygotowywać. Natomiast w zasadzie takich osób z takim wykształceniem na rynku brakuje, co w ogóle pokazują nam kolejne sytuacje, czy katastrofa na Odrze, czy powodzie, czy chociażby na przykład problemy z oczyszczalniami. Dlatego też chcemy pokazać, że nie tylko Uniwersytet Przyrodniczy, ale wszystkie kierunki techniczne, inżynieryjne są ciekawe, że to jest rzecz, z którą student czy pracownik, ale również młodzież jest blisko.
W trakcie spotkań uczniowie mają okazję, aby zapoznać się z samą pracą naukowca, która na co dzień bywa niezwykle ciekawa.
Część naukowców rzeczywiście spędza czas w laboratoriach i to też jest bardzo ważny aspekt pracy również inżyniera, natomiast bardzo wiele czasu spędzamy poza murami uczelni, poza biurkami, jesteśmy w terenie i to jest jakby z mojej perspektywy najciekawsza część pracy, że możemy tego problemu dotknąć, zobaczyć, być przy nim, no i potem się zastanawiać, jak dalej postępować, ale ta praca jest niezmiennie już w moim przypadku 20 lat co roku ciekawa i co roku jakby spełniam się i mam nadzieję, że tą ciekawość również zaszczepimy młodzieży.
W trakcie tego spotkania młodzież miała okazję nie tylko posłuchać wykładowców oraz studentów, ale także przede wszystkim aktywnie uczestniczyć w różnych doświadczeniach.
Rozwiązują krzyżówkę z takimi hasłami troszeczkę powiązanymi z prezentacją, którą widzieli przed chwilą. W następnym kroku będą razem z naszymi chemikami, czyli z panem profesorem Lochyńskim i już niedługo z panią doktor Sylwią Harazińską nie rozwiązywać, konstruować las. Las w takiej małej próbóweczce, więc będą wykorzystując reakcje chemiczne tworzyć ciekawe konstrukcje. I jako trzecia wystąpi studentka inżynierii bezpieczeństwa, która będzie prezentowała okulary VR i w jaki sposób wirtualną rzeczywistość możemy wykorzystać właśnie w inżynierii bezpieczeństwa.
Tradycją jest również to, że sami uczniowie przygotowują część zajęć, do których zapraszają przybyłych z uniwersytetu gości.
Dzisiaj głównie zajmujemy się reakcjami redoks, to są reakcje utleniania i redukcji. Przeprowadzamy proste doświadczenia z tymi reakcjami. Ja przeprowadzam reakcję, która nazywa się burza w próbówce. Powstaje poprzez zmieszanie kwasu siarkowego z denaturatem, dosypujemy potem nadmanganian potasu i tam powstaje granica faz. Na tej granicy faz tworzą się takie niebieskie, zielone smugi i powstają wybuchy, taka mini po prostu burza. Ja się zajmuję tą reakcją, poza tym głównie przedstawiam prezentację oraz mam takich parę mniejszych doświadczeń w mikroskali z wodorem, z tlenem i z litem.
Projekt spodobał się na tyle, że będzie w przyszłości rozwijany. Już teraz planowane jest duże wydarzenie, które ma odbyć się na początku przyszłego roku szkolnego.
Jest to świetna forma nauki, dlatego że młodzież dużo więcej zapamiętuje niż czytając książki. Zakładamy, że ta współpraca będzie nam się zacieśniała i rozszerzała również na inne wydziały uczelni i jesienią planujemy dwudniowy event, taki międzywydziałowy tutaj u nas w szkole w Rakowicach i na ten event zamierzamy zaprosić inne szkoły średnie po to, żebyśmy wspólnie bawili się nauką.
Tego typu projekty są bardzo ważne dla rozwoju młodzieży i zachęcaniu jej do podejmowania dalszej nauki na różnorodnych kierunkach. Cieszy również fakt, że nie są to działania zamknięte, a zespół szkół w Rakowicach planuje również zaangażowanie innych placówek, a wszystko po to, aby pokazać, że nauka wcale nie musi być nudna.